Siemanko moi drodzy, Damian Kuziak z tej strony. W tym filmie pokażę Ci, jak robię kasę na Binance za darmo i praktycznie bez ryzyka.
Zarabiamy, wypłacamy, wydajemy hajs. Kreujemy świat, be cool, be free nice. Dużo wiedzy wam dajemy, rozdajemy hajs.
Dlaczego mówię bez ryzyka? Bo było co miesiąc, mniej więcej co miesiąc organizowane są takie jakby zbiórki pieniędzy na nowe projekty, czyli możemy swoją kryptowalutę BNB, jak posiadasz, za tą kryptowalutę mieć możliwość co miesiąc mieć możliwość zainwestowania, bo to jest inwestycja i to nie jest porada inwestycyjna. Od razu mówię, że tutaj nie jest to żadna porada inwestycyjna, ja Ci tylko mówię to, co ja robię. Co miesiąc jest możliwość, żeby zainwestować w nowy startup, tak? Żeby te BNB swoje, które posiadasz, jeżeli posiadasz, żeby po prostu część z tych BNB włożyć po prostu w nowy startup, tak łopatologicznie. I dlaczego mówię, że to jest bez ryzyka? Bo ja te BNB posiadam już od, nie wiem, półtora roku. Co miesiąc organizowane jakieś zbiórki pieniędzy na projekt. I to jest tak, że ty musisz wygrać los na loterii i dopiero wtedy się kwalifikujesz do tego, że w ogóle możesz te BNB włożyć w nowy projekt, w nową firmę startup. No i odpowiadając na pytanie, dlaczego dla mnie osobiście, dla mnie to nie jest porada inwestycyjna, ryzyko zawsze istnieje, ale dla mnie nie ma tu ryzyka praktycznie. A nawet jak się coś stanie, to już i tak tyle zarobiłem na czysto, posiadając same BNB i próbując inwestować w te projekty, bo jeżeli Ci się uda wygrać taki ticket, po prostu jest czas, wszystko jest napisane, że musisz po prostu tam kliknąć. Jeżeli masz BNB, to kliknąć i jakby ten ticket wygenerować. Jak masz tickety i któryś wygra, tam po 2 dniach będzie informacja, że jeżeli mój ticket wygra, to zawsze, zawsze w pierwszych kilku dniach cena jest wyższa niż ta wartość BNB, jaką po prostu w to włożyłeś. To nie jest zawsze, ja Ci mówię zawsze było, a co będzie, no wiadomo, że jest ryzyko. Ja na tym zarobiłem, no zarobiłem już trochę kasy i dlatego pokazuję Ci tylko, że robię to jeszcze raz. Teraz jest projekt tak, teraz jestem zalogowany na Binance, Ci pokażę, jak ja robię kasę na Binance. Jestem zalogowany, tutaj cyk, jest wszystko. Jestem zalogowany, VIP 0 i tego. I teraz Ci pokażę, a tutaj wszedłem przez przypadek w swoje konto. Teraz Ci pokażę tutaj, klikniesz sobie na samej górze po lewej stronie są takie krateczki.
Krateczki. W te krateczki sobie, w kwadraciki sobie klikasz i wybierasz Launchpad, tak? Ja już to kiedyś nagrywałem nie jeden filmik po angielsku, teraz nagrywam po polsku, ale tak dla przypomnienia, jak ja robię pieniądze. Praktycznie każdy projekt idzie w cenie w górę po wyjściu. Później są różne tam turbulencje, ale w pierwszych kilku dniach od razu sprzedaję i nie było takiej sytuacji, że nie zarobiłem, tak? Oczywiście nie zawsze ten ticket udaje mi się wygrać. Dobra, i to jest takie preparation period. Ja obserwuję co jakiś tydzień, czy coś się pojawiło, jakiś nowy projekt, bo różne mogą zmiany być, może nie być to co miesiąc, tylko nie wiem, co 3 tygodnie, bo zmiany są czasami. Obserwuję co tydzień, obserwuję, czy jakiś projekt nowy nie wyszedł na Binance Launchpad, czyli to jest Initial Exchange Offering, czyli IEO. I teraz jest na przykład preparation period. O, wcześniej w Troju próbowałem zainwestować. Nie wiem, czy mi się udało, albo się udało, albo się nie udało, już nie pamiętam. Ale teraz jest WazirX, WazirX. Ja sobie klikam w tego WazirX i Ci pokażę, jak łatwo po prostu generuję ticket. Bo widzisz, już mam, zostało tylko 9 godzin, bo tam wcześniej, jak patrzysz sobie, to masz rozpiskę, kiedy jest preparation period, end time, czyli przygotowanie, okres przygotowawczy. Koniec okresu przygotowawczego to jest 3 lutego, godzina 7:59 i 59 sekund. No. Ja jeszcze mam 9 godzin i teraz Ci pokażę, jak ja to klikam. Tu nic nie trzeba robić, tu po prostu trzeba kliknąć parę razy i obserwować raz na tydzień. Jak masz BNB, ja tak robię od półtora roku, co któreś Initial Exchange Offering w ten sposób, jak próbuję wygenerować tikety, to któreś wygrywa, któreś nie wygrywa. Jak wygrywa, to zawsze zarobiałem pieniądze. Czy zawsze będę zarabiał? Nie wiem, ale zawsze zarobiłem pieniądze i nawet jakbym teraz nie zarobił, to i tak tyle, ile zarobiłem, to już mi się dawno zwróciło te BNB. Także ja nie wiem, dlaczego w ogóle ludzie tego nie robią. Dlatego pokazuję sposób zarabiania dla mnie osobiście bez ryzyka. Oczywiście ryzyko jest, ale za każdym razem zarobiłem. Fakty są faktami, nie jeden film nagrałem na ten temat i pokazywałem, jak na żywo sprzedaję walutę
Po cenie znacznie wyższej niż kryptowaluty, po cenie znacznie wyższej niż udało mi się wygrać w tikecie.
Tu masz mój balans. Ja mam 201,32 BNB tej kryptowaluty, czyli 201 sztuk kryptowaluty z groszami i to jest mniej więcej 4 tikety. Tam na dole jest fajna informacja, że to jest 4 tikety. Ja mogę 4 tikety wygenerować i jeżeli jeden ticket mi wygra, to tam za bodajże 200 dolarów, czy tam 300 mogę wymienić te BNB Na monety, na kryptowalutę tego nowego projektu. O to tutaj chodzi. I ja nie będę tutaj mówił teraz godzinę, co, jak, na jakich zasadach i tak dalej. Tam trzeba mieć chyba z 50 BNB. Ja mam 200 ponad, żeby mieć te 4 tikety, żeby mieć większe prawdopodobieństwo wygranej. A tam minimum jest, nie wiem, 50, 100, nie pamiętam. To już ja już nie jeden, nie dwa filmy nagrywałem i tłumaczyłem to. To jest w ramach przypomnienia, jak zrobić hajs. <laughs> Praktycznie, no, chciałoby się powiedzieć bez ryzyka. Dobra, 99% to i tak jest za dużo, bo to jest masakra. Jakie są możliwości zarabiania, jeżeli ktoś z tego nie korzysta, to okej, ja tylko Ci pokazuję, jak się robi pieniądze. Czy Ty zrobisz tak samo, to już od Ciebie zależy. No, 201 sztuk, 4 bilety. Tak, preparation period. Tą rozpiskę mieliśmy wcześniej, to co Ci mówiłem. Ten preparation period jeszcze 9 godzin. No i co tam jeszcze piszę ciekawego? Tak. Tak. I w następnego dnia, czyli 4 lutego jest losowanie, czyli lottery draw i wyniki są <laughs> tego samego dnia, także pyk i najprawdopodobniej tego samego dnia już od razu wchodzimy na giełdę, cena do góry, zawsze tak było, zawsze tak było, nie było miesiąca, gdzie cena nie poszła do góry zaraz po tym, jak na tej giełdzie, na Binance, na platformie Binance Launchpad wystartował nowy projekt. No, dobra, ja chcę te tikety, no i tu jest rozpiska, co, czym jest WazirX. Ja bym tu mógł 3 godziny nagrać, ale nie będę o tym nagrywał. Można sobie poczytać. Ja chcę te bilety posiąść. No i tutaj jest cała rozpiska. O, ale jest allocation per winning ticket. Masz tu allocation, a nie mogę tego zaznaczyć, bo mi się kurde coś tu. Nie, nie, nie mogę to zaznaczyć. Widzisz, allocation poniżej tego mojego filmu, mojej twarzy, masz allocation per winning ticket, czyli masz 200 dolarów maksymalnie możesz za równowartość BNB 200 dolarów, czyli na przykład, nie wiem, tam 20 BNB będziesz mógł włożyć w ten projekt, jeżeli jeden ticket ci wygra. No. I tam pierdoły, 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 ile monet, ile wszystkiego. Token type, typ tokenu BEP, BEP2. No, dobra. I co? I aha, i claim ticket mam na dole na szaro i coś muszę zrobić. Tutaj zawsze coś muszę zaakceptować. A gdzie tutaj kliknąć, bo tu jest widok z komórki. Ja chyba ten widok muszę najpierw zmienić. Aha.
Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj gdzieś się tutaj akceptuje. Nie wiem, czy nie będę musiał zmienić widoku na... Bo ja mam tu widok, no normalny widok na komórce, a nie wiem, czy tutaj tryb w przeglądarce, tryb PC-ta. Nie wiem, czy muszę włączyć, czy nie. Oj, kamera się przestawiła. Czekajcie. Kliknę tutaj BNB Balance, żeby sprawdzić. Aha, to jest mój... Aha. A, tu jest rozpiska. Ja sobie kliknąłem tutaj o BNB Balance. Pod tą kwotą, nad tą kwotą 201 BNB. I tu o czym wspominałem, tu o minimum 50 musisz mieć, większe lub równe. Minimum 50 musisz mieć BNB, żeby mieć jednego ticketa. Ja mam 201, czyli ja jestem w zakresie od 200 do 250, co daje 4 tickety. Proszę bardzo. I understand, tak. No i gdzieś tutaj się klika. Check details, może holding? Nie, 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 bo to oni liczyli każdego dnia, ile tam miałem na koncie. Dobra, muszę zmienić tryb, bo ja zawsze to robię z tego. No zazwyczaj to robię z komputera. Zmieniam tryb. Zmienimy sobie tryb na desktop site w przeglądarce. Każda przeglądarka ma ten tryb taki, że udaje peceta. I tutaj coś trzeba zaakceptować. Coś trzeba będzie zaakceptować. A, widzisz, ja ten film dogram. A wiesz dlaczego? Bo tu jest time left, to ono dopiero wystartuje za 9 godzin. Czyli za 9 godzin będę kontynuował to wideo i pokażę Ci, jak claimuję, czyli biorę bilety, generuję tikety. Czyli time left, po prawej stronie masz nad zegarem, nad tymi 9 godzinami time left, czyli czas pozostały do wygenerowania biletów, czas pozostały do startu, begins, do startu. Czyli jeszcze to nie wystartowało, dlatego tam nie było żadnej opcji. Wcale nie musiałem zmieniać tutaj trybu przeglądarki, tutaj desktop site i co? No i tutaj jest na szaro. No i czekamy 9 godzin, ja tutaj dogram i będzie gitara. Także na razie, trzymajcie się i zrobię dogranie po 9 godzinach.
Cześć, witam ponownie, Damian z tej strony i kontynuujemy. Pokazuję Ci na Binance, bo poczekałem 10 minut, pokazuję Ci na Binance initial coin offering, jak robić kasę za darmo. No jak robić kasę za darmo? Mówiłem, że o ryzyku, o takich sprawach. Mówiłem, że praktycznie ja nie widzę ryzyka,
To jest moja tylko opinia, bo tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, co miesiąc organizowane są IEO, jeszcze na żadnym ja nie straciłem, a powiem więcej,
Nawet jakbym teraz stracił to, co włożę, jak się uda wygrać ticket,
to i tak jestem do przodu, także jestem praktycznie bez ryzyka, czyli pokazuję, jak zarobić kasę Praktycznie no, niskie ryzyko, zawsze trzeba powiedzieć, jeżeli nawet ktoś nie widzi ryzyka, tak jak ja, to jest niskie ryzyko, ryzyko zawsze jest, ale zależy dla kogo i zależy jakie. No i teraz tak, poczekałem 10 godzin, dlatego żeby już ticket można posiąść, jakby wygenerować tickety. To już opowiadałem w poprzednim odcinku i tak, jestem zalogowany. Przechodzimy sobie tutaj po bożemu. Nie tą kropeczkę, przesunę się na lewo. Te tutaj kreseczki poziome po prawej stronie na górze. Klikam, klikam i teraz produkty. Rozszerzam produkty i klikam Launchpad. Czyli przechodzimy tam, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku. Kliknąłem produkty, kliknąłem. Teraz daję siebie na prawo. I teraz tak. Chodzi o WazirX, tą kryptowalutę. I teraz tak. Jest nawet tutaj napisane ticket claim in progress, czyli generowanie ticketów jest w trakcie teraz. No i ja sobie teraz wchodzę. Pieniądze, po prostu BNB już jakieś półtora roku temu i za darmo po prostu generuję pieniądze no i tutaj ci pokazuję, jak to robię. Także naturalnie, bez żadnego polecania, tutaj nie ma żadnego polecania, pokazuję Ci, jak ja robię sam dla siebie pieniądze. No i 17 godzin mam, tak, bo tutaj 24 godziny było na to, żeby te bilety wygenerować. 17 godzin mam. Klikam sobie już teraz, widzisz, że nawet na dole jak sobie przewijam, to jest od razu claim tickets, tak, wygeneruj tickety. I teraz klikam sobie ten przycisk żółty na dole i co? Price, cena za jednego WRX, to jest dla mnie nieważne, bo praktycznie, tak jak wspominałem, wszystkie Initial Exchange Offering na wszystkich co miesiąc mogłem zarobić, jeżeli mój ticket wygra. Cztery tickety się wygenerują, tak, zgadzam się, to jest aktualnie zaznaczone, fajeczka, że się zgadzam, I have read and understand. Przeczytałem i rozumiem Token Purchase Agreement, umowę dotyczącą zakupu tokenów. No i co? I tutaj nic nie klikam, tylko sobie nic nie klikam. No klikam sobie tylko żółty przycisk na dole Claim Tickets. Please confirm that you wish to claim. Proszę potwierdź, że chcesz wygenerować 4 tickety. Ostrzeżenie, warning, you can only complete the ticket claim process once, czyli nie generuj sobie po jednym tickecie, tylko tak jak tutaj ja na przykład mam 4, chcę 4, no to od razu maksymalną ilość sobie wklepałem 4, znaczy było sam automatycznie wklepane, ale nie można tego procesu powtórzyć. Jeżeli mam 4, a bym teraz wybrał jeden, no to nie mogę później już kolejnego ticketu wygenerować. Albo generuję jeden, albo dwa, albo trzy, albo cztery. Mam tak do wyboru teraz. No generuję wiadomo cztery, bo po co mniej, jak tu każde initial exchange offering dało zarobić co miesiąc. Ok, klikam confirm.
Voila! Pięknie. No i mam my ticket number. Fajnie, wszystko jest, pięknie. Mam 4 tickety. I co? I teraz sobie zaglądnę, kiedy to losowanie jest. Cofnijmy się i zobaczymy, kiedy to losowanie jest. Tutaj ładnie jest pokazane lottery timeline, czyli no timeline, no wiadomo, o co chodzi. A może nie wiadomo. No po prostu co i kiedy i gdzie. Co i kiedy. I jak. Ticket claim to jest dzisiaj, czwarty to jest jutro, lottery draw, czyli jutro się dowiem, czy moje tickety wygrały, czy nie wygrały. Także świetnie, świetnie. Także tak generuję tickety. No, także jeżeli masz jeszcze 17 godzin, ja ten film wrzucę, to jeszcze jakiś będziesz miał 10 godzin. Jak oglądasz moje filmy, masz BNB, to świetnie, świetnie. Masz okazję z naprawdę z niskim stopniem ryzyka, zależy, jak oceniasz ryzyko, po prostu zarobić dodatkowe pieniądze. No. Tylko dlatego, że posiadasz BNB. I powtarzam, podkreślam, że ja z tego filmu nic nie mam. Ja Ci tylko pokazuję, co ja robię i <laughs> na tym zarabiam już od roku zarabiam już na tym. Jakoś od roku na tych Initial Exchange Offeringach i mega, mega okazja. Jeżeli ktoś ma BNB, a nie uczestniczy, no okej, dobra, ja wolę generować kasę, niż <laughs> żeby coś mi leżało. Dobra, pozdro, na razie.